Cześć, dzisiaj chciałem przedstawić bardzo fajną obudowę do budowy akumulatora. Jeżeli budujesz akumulatory na sprzedaż bądź chcesz sobie zrobić pierwszy akumulator, bardzo ciekawą opcją jest ta obudowa, zaraz powiem dlaczego. Przede wszystkim taka bateria jest przeznaczona dla osób, które chcą mieć dalej wyjmowany akumulator, które sobie na przykład chcą mieć dwa akumulatory, jeden trzymać na przykład w plecaku, a drugi eksploatować cały czas. Taka bateria da Wam dużo większy zasięg i oprócz tego da Wam możliwość zastosowania sporo tańszych ogniw, więc puszka relatywnie jest niewiele droższa od takiego Hailonga, natomiast będziecie mogli zastosować dużo tańsze ogniwa, więc sumarycznie macie lepszy zasięg i tańszą baterię. Co jest ciekawego w tej obudowie, czego nie znajdziecie na AliExpress, to może od tego zacznę, bo takie obudowy pewnie gdzieś sobie tam w Chinach zamówicie, jeżeli potraficie, to jak najbardziej. Natomiast kazałem w fabryce zrobić nam gniazdko i przewód. Zobaczcie, tutaj mamy zaślepkę, czyli gniazdo jest hermetyczne i oprócz tego, że jest hermetyczne, to jest, ma wzmocnione gniazdo ładowania. To jest ważna rzecz, ponieważ jeżeli budujecie dużą baterię, na pewno chcielibyście ją naładować prądem większym niż półtora, czy dwa, czy nawet trzy ampery. I te poprzednie gniazda w szarkach spisywały się gdzieś do trzech, trzech i pół ampera. Tym gniazdem można spokojnie ładować akumulator prądem sześć amper i nic Wam się nie stanie. Do tego gniazda mamy hermetyczny przewód z trzema pinami. Macie całe gniazdo do ładowarki, wystarczy po prostu w ładowarce odciąć wasz oryginalny kabel i przylutować ten zestawu. Będziecie mieli wtedy fajne, hermetyczne gniazdo. Możecie, mamy jeszcze w zestawie tak, kratki na dziewięćdziesiąt jeden ogniw, mamy śruby, nitonakrętki, czyli taki zestaw montażowy tego akumulatora do ramy. I tutaj Wam się przyda zaciskarka do, do nitonakrętek, albo wypożyczcie, bo to nie jest jakoś specjalnie tanie. Jeżeli macie możliwość gdzieś do roweru yy, podjechać do sklepu rowerowego, gdzie oni montują bidony, może zaciskarkę będą mieli, warto zadzwonić do serwisu i podpytać. Jeśli nie, to musicie kupić, ale możecie ją też odsprzedać dalej na forum, więc sumarycznie ten koszt nie powinien być jakoś super duży. I mamy jeszcze komplet kluczyków w zestawie, czyli taki komplecik do zrobienia, do zrobienia akumulatora. Do tego w zależności jakie będziecie chcieli uzyskać bezpieczeństwo, to polecamy oczywiście kupić sobie taśmę kartonową, kupić trochę preszpanu, kupić chociażby ze dwie rolki duct tape'u albo kaftan termokurczliwy, jak, jak macie jakąś opalarkę w domu, a jak nie, to zwykłą taśmą też to da radę i będzie spoko. Teraz mamy pakiecik, który jest zgrzany właśnie do takiej baterii. Chciałem tutaj zaprezentować.
Tak wygląda nasz akumulator i ogniwka właśnie, które możemy tutaj zastosować, ponieważ tu jest trzynaście S siedem P, możemy zastosować te ogniwa dużo tańsze, czyli świetnie ta bateria będzie służyć na przykład z Panasonicami N C R jeden osiem sześć pięć zero B. To są ogniwa, które katalogowo mają trzy tysiące czterysta, realnie mają trzysta, ale mają mały prąd rozładowania, więc jeżeli macie na przykład akumulator taki siedem P i pociągniecie ze sterownika trzydzieści pięć amperów, czyli powiedzmy jakiś taki najbardziej popularny zestaw tysiąc watowy, który ma te tysiąc siedemset dwa kilowatogodziny w piku, czyli tej mocy chwilowej, to ten prąd Wam się rozkłada maksymalnie na pięć amperów na jedno ogniwo, a realnie prąd ciągły między dwa i pół a trzy ampery macie z takiego ogniwka. Więc można zastosować właśnie Samsungi trzydzieści pięć E, które są troszkę gorsze od tych L G-ków i tych Sanyo najlepszych, które my tutaj zgrzaliśmy. Można zamontować Panasoniki P F-y, można zainstalować L G H G, znaczy na przykład L G, ym, M H jeden. Można zainstalować oczywiście inną konfigurację ogniw, jeżeli nie zależy Wam na czterdziestu ośmiu woltach, to teraz tak, mamy do dyspozycji czternaście z pięć P, y, przepraszam, czternaście z sześć P. Mamy do dyspozycji czternaście z sześć P i wtedy mamy pięćdziesiąt dwa wolty, mamy dwadzieścia jeden amperogodzin z takich saniówek. Tutaj mamy czterdzieści osiem voltów, dwadzieścia cztery i pół amperogodziny nominalnie. Tą pojemność B M S i sterownik dziesięć do piętnastu procent nam zazwyczaj obecnie. Natomiast i tak jest bardzo fajna na dłuższe wycieczki, super sprawa, jeżeli lubicie podróżować. Bidon ma też ten plus, że możecie mieć dwa bidony, jeden sobie wrzucić do plecaka, drugi sobie wrzucić do roweru, do ramy. Jechać sobie, jak Wam się skończy, macie, patrzcie, sumarycznie macie sto osiemdziesiąt dwa ogniwa, więc macie kupę zasięgu, naprawdę bardzo, bardzo fajny zasięg. Taki pakiecik waży około pięć i pięć i pół kilo mniej więcej, także nie ma tragedii wożąc nawet drugi pakiet w bidonie. Oprócz tego skupiłem się na takich elementach, które również się u nas pojawią. Natomiast myślę, że to taki bidon, jak zgrzewacie, to tu jest na przykład czysty nikiel siedem razy zero przecinek dwa, trzy warstwy, więc tego niklu jest tyle, że ten nikiel bardziej służy za radiator do tego pakietu, żeby odprowadzać ciepło, niż ten nikiel się nagrzewa. To też jest ważne, ile taśmy zastosujecie, bo jeżeli będą słabe po-, połączenia, to taśma będzie nam rozgrzewać ogniwa, ogniwa się szybko zdegradują. Jak dacie więcej taśmy, to na łączeniach, i też ważna jest ilość zgrzewów. Zobaczcie, jak my na przykład zgrzewamy każdy pakiet, tych zgrzewów jest dużo, bo im jest więcej zgrzewów, tym jest większa powierzchnia przylegania taśmy do ogniw, a więc te ogniwa nie grzeją się na łączeniach pomiędzy taśmą, a pomiędzy ogniwkami. Jest to trochę więcej roboty przy zgrzewaniu, natomiast uwierzcie mi, warto, chcemy zapewnić jak najlepszą jakość. Taki pakiet oczywiście możecie do nas dostarczyć, czy to swoje ogniwa, czy zamówić ogniwa nowe u nas na demontażówkach, się nie podejmiemy robić naszych, jeżeli mamy dać gwarancję na cały pakiet. Możemy Wam taką baterię również zbudować do roweru.
Na koniec chciałbym odnieść się jeszcze do większej masy akumulatora. Oczywiście mocowanie jest dalej na cztery śrubki ze stożkowym łbem, natomiast zmieniliśmy tutaj nitonakrętki na wzmocnione ze stali nierdzewnej. Trzeba mieć troszeczkę lepszą zaciskarkę niż do tych aluminiowych, natomiast połączenie nadal jest sztywne. Akumulator siedzi w ramie pewnie, a jak tylko przyjdzie zestaw testowy do Kellysa, który docelowo będę montował, na pewno wybiorę się tym rowerem na rampy, na, do skateparku właśnie, żeby pokazać Wam, jak zachowuje się akumulator, jaka jest jego sztywność i wytrzymałość po jeździe w takich trudniejszych warunkach.